Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem już na dole. Przyszedłem otworzyć okna tutaj w pokoju. Będziemy zaraz pościel przygotowywali, bo dzisiaj mamy check-in kolejny wieczorową porą. Lecą do nas goście prosto z Polski. Ponadto spostrzeżenie takie na szybko. A tutaj coś już proszę spadło. Teraz jak podchodzę już i słyszą ryby, że się pojawiam, to natychmiast kłębią się w tych przestrzeniach między liściami, tam gdzie rzucam im jedzenie. Już czekają, że to jedzonko będzie im podane. Uczą się tego bardzo szybko. To bardzo fajnie. Zamierzam usunąć troszeczkę tych liści dzisiaj, żeby im dać więcej słoneczka. Tam listek poleciał. A tutaj, czy jak się pojawią, to również przypłyniecie? To zaraz sprawdzimy. Wezmę jedzonko. Swoją drogą musimy kupić, bo już jesteśmy na rezerwie. To nachylam się. Przypływacie czy nie? Przypływają. Też się nauczyły. Super. Cały czas nam sypią się, tutaj kwitną nam. One faktycznie nawet sympatycznie <laughs> wyglądają. No ale kwitnie nam to i później zrzuca takie nasiona. Tego jest pełno. Codziennie trzeba to zbierać. Ale ładnie to wygląda teraz tak. Powiem wam szczerze, ta zieleń jest taka soczysta. Bujne się to zrobiło. Fajne. Patrzę, czy nie przeszkadza za bardzo w chodzeniu tutaj, ale nie. Tutaj już ta ucięła tak trochę nie estetycznie, może niżej to złapię i będzie dobrze. Jest fajnie. No dobra. To parybki nakarmione. Teraz będą sobie dziobać to. A ja mogę iść na górę już. Ciąg dalszy dnia. Ostatnie wspólne chwile tych rozrabiaków. Patryk zadeklarował, że dzisiaj zabierze tą rozbójnicę. Ta ma takiego świrka, taką korbę ma. No to jest przytulas. To jest czarny przytulasek, który zostanie z nami. Tak. Nie wiem, czy to jesteś powód do radochy, czy nie. Ale ten jest takim troszkę outsiderem. Te dwa się z nim nie bawią. To jest ten taki bardziej dziki. Dzika wersja. Dzika wersja. Dzika wersja. On nie lubi się pieścić. On jest takim twardzielem, łobuzem. Za to świetnie z siostrą dają popalić. Siostrzyczka też taka niechętna do pieszczot. Ale to się zmieni, jak już będzie w nowym domku i ktoś o nią będzie po prostu dbał cały czas. To się na pewno nauczy. Ale od kamery nie stroni, proszę bardzo. Ding, ding, ding. Wow! <laughs> Nie, wprost przeciwnie, ale prycha na kamerę. Sprawdźmy jeszcze raz.
<laughs> Nie, zdecydowanie to nie jest bestia filmowa. Gdzie jest ta druga czarna? A druga czarna tam poszła. A pieszczocha? Pieszczocha nie ma nic przeciwko kamerze. Pieszczocha lubi kamerę. Pieszczocha lubi kamerę. To dobrze, to dobrze. Tak, tak. Mówię pieszczocha, ale to jest pieszczoch. To jest chłopak. Pieszczoszek. Dobra, bawcie się. Ja idę do roboty. Sporo dzisiaj zajęć w domu, więc czas zleciał błyskawicznie i już pora jest zawieźć jedzonko dla Juny. Także wbijamy się na skuter, jedziemy. Później zapewne tradycyjna kawka, aczkolwiek dzisiaj chcę znaleźć inne miejsce, jeżeli się tylko nadarzy okazja, żeby spróbować nowego otoczenia i nowych smaków. Sąsiad również będzie się kawował albo herbatkował, bo nie wiem. Zatem ruszamy. Lunchy manchi przywieziony. <laughs> Chciałem mnie wściekła, bo było lekko pochylone pudełko i ketchup się zmieszał. Nikogo nie ma, żeby przekazać lunch. Za późno. No próbujemy. Maciek z Natalią czekają na ruszenie. A, jak nie było nikogo, to nie było. Jak przyszło dwóch naraz, to dwóch naraz. <laughs> Jedziemy. W drodze na kawusie zatrzymaliśmy się w jednym miejscu, bo chciałem wam pokazać coś, czego mój mózg nie ogarnia. To jest prawie że vis-a-vis Garden Village, czyli tego miejsca, gdzie czasami przychodzimy na basen. I ja nie zauważyłem tego do tej pory, że to jest ta droga. Proszę dojeżdżać tutaj do Garden Village, a po prawej stronie jest basen. Po prostu basen przy ulicy. To jest ulica, tutaj parkują motory, a tu jest normalny basen na wypasie. Jaki to jest koncept? Tu jest restauracja, okej, i basen, to ja rozumiem. Ale tak odkryty, niezasłonięty, bez żadnego płotu, co już jest trochę takie dziwne, powiedziałbym. A co to jest w ogóle? Co to jest?
Majestic.
Ale co to jest?
Yamaha. Fajny, nie?
Kiedyś takiego właśnie w Phnom Penh miałem kupić i krzyknął do mnie 750 dolarów i się zacząłem zastanawiać, dlaczego tak
Matko jedyna. Ty, no nie mały.
Trochę podejrzane, nie?
mało. I mówię, podejrzane, coś było, mówię, coś jest.
750.
No ciekawe ile taki, ale no nie jest w najlepszym stanie, ale to jest kawał, no jak Burgman taki poważny, no.
No jak Burgman to.
Nieźle. Ja wracam jednak na lepsze. O, tak. Jedziemy. Taki basen.
No i zimna zupa. Znaczy pojechaliśmy do tego miejsca, które znalazłem na mapie i które miało dobrą opinię, jeśli chodzi o jakość kawy. I nie twierdzę, że nie ma tej kawy dobrej, tylko po prostu samo miejsce jest w ogóle nieatrakcyjne do tego, żeby w nim spędzić czas, żeby w nim usiąść. Zatem zrobiliśmy abarotkę i przyjechaliśmy ponownie do Your Cafe, czyli Jungle Cafe w naszej nomenklaturze. Ja też sobie coś zamówię. Kawy wprawdzie nie, ale coś innego na pewno wybiorę.
Ale nasza.
Zamówiłem sobie piciu. Mogę powiedzieć, bo Tharong nie będzie wiedziała. Zamówiłem sobie sodę z limonką, bez cukru.
It's good.
It's not sour.
No nie, nie jest kwaśne. Taka samo jak Juny. Juny to samo robi. Nie może wytrzymać już, żeby nie pokazać.
It's not sour.
<laughs> Jest bardzo kwaśne.
O kurczę.
Jest bardzo dużo. Zobaczcie, jak na kolor. No po prostu. To jest tylko i wyłącznie woda sodowa z wciśniętą limonką.
For him might be sour. For me,
For Marcin too. Don't worry.
Yeah, I see this.
Don't worry.
I just see this and then.
Kwaśne. Ale Tharong jak Juny, jak Juny. Nie. Dobre, dla mnie nie kwaśne.
no, but I don't feel sour today.
A no to może, że coś ci się po tego. Kubki smakowe.
Coffee?
Kwaśne, dobre.
This is good.
<laughs> No, I don't want coffee. Ja chcę moje. Okay, you can have it. Jesteśmy na miejscu, już będziemy stąd jechali. Pomiary zrobione. Użyłem do tego walkie-talkie do wzywania żółwi z lasu. I tak, no już wszystko jest już jakby pomierzone, rozrysowane. Teraz wysyłamy to do wykonawcy, żeby nam zrobił wycenę. Musimy kupić też zlew, bo jakby od wielkości zlewu będzie zależała półeczka, znaczy półeczka, specjalny stelaż, który będzie musiał też zbudować dla nas. Więc jedziemy przez budowlany teraz, ale generalnie do przodu. To jest drugi sklep, który odwiedzamy. Ten obok nas. W pierwszym nie mieli płyt w ogóle żadnych. Teraz Tharong się tylko pyta. Says they.
តែនេះថ្លៃជាងថត
បាទនេះ1លី2
But not wooden, not wooden, but like the regips.
ទៅទៅទៅទៅ អាធម្មតាស្ដើងធម្មតា
មានតាណាក៏មានដែរបើទៅមើលនេះមានប៉ុន្មានលី
Can you go and check what they have? To idziemy zobaczyć. Fajnie to wygląda to z zewnątrz. Wydaje się, że taki niewielki shop, <laughs> niewielki sklepik, a potem się... Is it your phone, baby? Nie, a tam dzwoni, <laughs> dobra. Tutaj proszę, jaki Speedy Gonzales. Jedna osoba z przodu, jedna z tyłu. Elegancki.
Something like this.
O tak. Jest, jest, jest. Coś takiego. Bardzo dobrze, Tharong.
ចា
អានោះ smart board.
Siatek nie brakuje do budowania.
Masz miarę tu?
Miarkę mam w tym, zaraz przyniosę. Dobra, to idę po miarkę. Mamy wszystko zwymiarowane już, jeszcze tylko kwestia zlewu. No i tutaj wchodzimy w taką bardziej elegancką część sklepu. Tu możemy sobie kupić między innymi właśnie lampy, farby, ale są też zlewy. O, widzisz, właśnie o to chodziło.
Patrz, Maciek, ej.
Ponieważ zlew będzie na zewnątrz, to potrzebujemy metalowy.
Coś takiego. Ej.
No tak, a jest gotowiec już taki?
No jest.
No jest gotowy, to jest do kupienia.
No tu masz też, patrz. A tu masz z postawieniem.
Tylko on nie wie...
Za ile?
Glenn by mógł zrobić nam stelaż, a my nałożymy sobie po prostu taki zlew.
No to dlatego chciałem kupić zlew, no
No to taki.
Tylko chodzi mi, żeby taki był.
to żeby, ale jeżeli taki gotowy jest tani, no to...
Nie wiem ile, 95 dolca? Nie.
Yeah, we have this here, the same.
Sharing soon.
គាត់មកសួរតម្លៃគាត់ប្រាប់ ខ្ញុំចឹង
A co to? Tutaj zobaczcie jeszcze, jakie toalety można sobie pozłacane. Proszę, szejkowskie. Są zwykłe, ale takie niezwykłe też można mieć. Elegancko. Dobra, wiemy już wszystko, wszystko sprawdziliśmy, ceny mamy wypisane, będziemy robili zamówienie i ruszamy. Wracamy już do domu. Tharong jeszcze sobie zażyczyła takampao, czyli sok z trzciny cukrowej, który pani tutaj będzie przygotowywała. Ja sobie biorę wodę. Sok z trzciny jest za słodki dla mnie zdecydowanie. O, skończyłem. Nawadniać się w takich warunkach to najważniejsze. Dzisiejsza parnota wskazywała na to, że może padać celem oczyszczenia powietrza, no ale nie sądziłem, że aż tak szybko nastąpi. Muszę lecieć zamykać okna. Bo, jak podejrzewam, trochę jest ich otwartych. Na szczęście to dopiero począteczek. Nic się nie dzieje, ale lepiej być gotowym na wszystko. No teraz chyba... Czy nasi goście zamknęli okno, czy nie, to już nie ma znaczenia, ale nie, otwarte jest jedno. Nie, zamknięte chyba, dobrze. To na dole jeszcze muszę pozamykać. I gitara gra. Głód bierze górę nad potrzebą bycia suchym. Jedziemy. <laughs> Jedziemy jeść. Gdzie jedziemy jeść?
Obojętne.
Khmer Taste?
Up to you.
Tam gdzie zupę bez makaronu dają.
To będzie ciężko w Khmer Taste.
Corona, makorona.
Jedziemy. Pomimo chmury. Przyjechaliśmy może kilometr i tutaj proszę uprzejmie. Suchusieńko. Nawet kropelki deszczu nie było. A my? No zmoknięci to mocne słowo. Ale Trochę pomoczyło. Także albo tutaj jeszcze przyjdzie, albo sobie przejdzie tam od nas. Po prostu opad o niewielkim znaczeniu strategicznym był. Przejechaliśmy kolejne 500 metrów i tutaj pada. I to całkiem, całkiem. Także dzisiaj pogoda jest w kratkę dosłownie. Pada, nie pada, pada. Mam nadzieję, że nie pada niedługo. Szczęśliwie zdążyliśmy przed tym mocniejszym deszczem, bo zaczęło właśnie teraz dopiero padać. No i przynajmniej zjemy. Możemy poczekać, aż przestanie lać, jeśli to stan przejściowy będzie. Już pojedliśmy. Tutaj jeszcze przebitka na ten przybytek, który buduje się naprzeciwko Khmer Taste. No ładnie to wygląda. Ładne drewno. Wykańczają bambusem. Ciekawe, co to będzie. Czy tradycyjnie zrobią po khmersku, czyli konkurencję dla Khmer Taste, bo tam idzie dobrze, czy wymyślą coś oryginalnego. Tak czy owak czekam na to. A teraz jedziemy. Musimy kupić jedzenie dla rybek. I w sumie dla kota też by się przydało. Jeszcze mamy na dzisiaj, ale... I już w zoologicznym. Tradycyjnie. I tu Tharong już patrzy. A może by coś jeszcze do oczka. Jeszcze jakąś?
Patrz tu.
Bojowniki, nie wierzę. O Jezu, kocham te ryby. Look!
Jak oni je sztucznie barwią. To są takie mini żałobnice chyba takie to się nazywało.
One.
Teraz jakie kolorowe. Wierzyć się nie chce. No oni je sztucznie barwią jak nic.
Patrz, jakie koi.
O, sumika może by wziąć do swego.
Takie wielkie będą?
Idę, lecę, kochanie. <laughs> Gupiki. <laughs> Maybe look. No gupiki się u nas nie przyjmują, no co ja poradzę. Ta by się przyjęła. Oj, ta by się przyjęła. Maybe this.
No.
<laughs> No ale gupiki, you see that only one survived.
Ej!
But they are beautiful.
I know, but only one survived.
Przejdziemy wszystkie i
I'm not saying they're not beautiful. Te koi ładne. O, te jakie wielkie. O, ta taka.
No chyba weźmiemy takie, te mniejsze.
Tak?
No, tak z trzy.
Takie bączki.
Może z trzy weźmiemy takie.
A bojownika?
Takie śmieszne. A to nie, to do puli.
Jakbym wpuścił?
To do mnie prywatnie do puli idzie.
Bojownik to tylko taką tą. Ładnie wygląda w pokoju, wiesz, to tak.
Ale też możesz, byś musiał jeszcze...
A nie, a w oczku wodnym?
Znaczy w oczku te możesz, ale one ci się schowają.
Możesz. Możesz.
A to tak jak ty szukałeś kiedyś zapachu do pokoju, tak, do zapachu do pokoju, to właśnie mówiłem, że każdy pokój powinien mieć swojego
Bo one pod liściami się kryją. Pod liśćmi, nie?
A widzisz, a widzisz.
wodnika.
Which one? Maybe sumik. Sumika takiego, żeby zjadał z dna.
Zobacz. Wiesz, barwione sztucznie, ale jej się podobają najbardziej. Kolorowe. A jeszcze zajrzę tam i zobaczę.
Azjaci są...
Cześć pieski i kotki. Dzień dobry. Cześć. Oj, jakie ty masz wyłupiaste oczy. Jesteś tak brzydki, że aż ładny. A ty taki, jaki ty jesteś śliczniutki, ja nie wierzę, jesteś jak owieczka. Jaki piękny. Wszystkie są śliczne. I kotek miał, miał, piękny. Przepraszam, brzydalu. O Jezus Maria. Ja nie mogę. Ty jesteś niezły. Niezły agent z ciebie. Dobra. Najważniejsze, nie zapomnieć kupić jedzenia dla rybek. Which one you want? No nie wierzę jeszcze. Przepraszam. Drodzy Państwo, jeszcze zobaczmy, co tam wybrała Tharong znowuż. Which one?
Look.
But sweetie, they will disappear. You know that they disappearing. They're not surviving in our place.
Młody jest przerażony, tu są
Okay, choose few. Okay, dobrze.
That one.
Sorry.
Five.
I teraz
Five. Okay. Take five. Tu jakie czadowe rzeczy, zobaczcie. Siedzi sobie i łowi rybki, tylko strasznie nim kolebie. Ale się nie wywraca. Jak to jest wymyślone? Zobaczcie, to złowił już rybkę, tylko jej nie wyciąga. A to jest fajny motyw z tym diabelskim młynem. Ale tu też taką rybkę łowi. Pyk, leci i się kręci. Fajne. A te chyba też nauczone są, że jak ręka to karmienie. Zabieram. Płyną, płyną czy nie płyną? Płyną, płyną, płyną czy nie płyną? <laughs> Jak się ustawiły przodem. En face. Tharong wybrała sobie już rybki. No i wzięła i gupiki, i te kolorowe. Nie wiem, ile tam jest dokładnie, ale parę sztuk jest. Czyli będziemy dzisiaj je wodowali. Mało wody pan nalał. Nie wiem, czy nie wypiją po drodze wszystkiego. Ej. Ładne. Ładne, jasne, to będzie jej widać u nas. To dobrze. Ale... No, come on, how many of those fishes? Next time, next time. Next time. You bought a lot.
Zobaczymy, czy nasze będą się ten teges.
Sąsiedzi biorą takie. No właśnie, zobaczymy, czy...
I
3,000 riel and that
Baby.
same małe.
one is 2,500.
So, let's wait. No to okay, so take two of them, no.
Tato.
Ja nie wiem, ile ich... To ja nie wiem już, to jest... Ja przyjechałem tu tylko po jedzenie. Ja miałem tylko wejść i wyjść. Miałem wyjść i wyjść, a ja wszedłem i ja wyjść nie mogę. I rybki, i rybki, i coraz więcej. Ja miałem tylko wejść i wyjść. No tak, jakby ktoś nie wiedział, to z kabaretu.
Oh, they waiting already.
Już w domku. Tak, wiem, wiem, wiem. They know. They already learned that when someone is coming, the food will show up soon.
See?
And you get new fish.
Jedzonko już jest. No. Dawaj, dawaj, dawaj. Otwieraj.
What?
But first you should to put them, like with the water.
Doesn't matter, baby.
Oh, it does.
It is not. It's okay.
Dobra. Let's see. No.
They want to go out so bad. So. Wait, wait.
Show it to me. So.
It's going.
Dobra. Tam pływają. Te większe.
Hello.
No dobra, to dokarmimy. But keep it, baby, some for this other part of the fish pond. No i pięknie. Elegancko. Tutaj dokarmienie. Ale mamy tych mieczyków, to są jakieś zatrważające ilości. Musimy je zacząć odławiać, bo to jest jakaś chora akcja. Zdominowały to oczko wodne. Może jakieś uda się barterowo wymienić w sklepie z rybkami.
Maybe they are living in good life now.
Yeah, but there's too many of them. Maybe this guy in the shop, he wants to change, you know? For some other. He don't have mieczyki.
No. So no. Why? This is our baby.
<laughs> Our baby. Your baby is in kindergarten. <laughs> Mówi, to są nasze dzieci. <laughs> Nasze dziecko to jest w przedszkolu.
You want to donate your baby?
No pięknie. No donate, <laughs> change.
Change your baby, even worse.
Chcesz ofiarować swoje dziecko? <laughs> Nie ofiarować, tylko wymienić. Ojejku, jejku, no dobra. A jednak słowny.
Dzień dobry, dzień dobry. Tak, słowny. Powiedziałem, że dzisiaj przyjadę po kota.
Dzień dobry.
Przyjechałem. Wszystko już mam dla niego kupione.
Co znaczy wszystko?
Co potrzebne?
Karmę, miskę i...
A to w porządku, miska nawet zbędna. Karma jest. No i teraz polowanie na kota. Gdzie jest kot?
No właśnie.
Burza była.
Kiri, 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 kiri.
<laughs> Cip, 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 cip.
Do lwa, do lwa.
One mogą się schować tutaj. Lubią tak sobie tutaj jumpnąć.
No widzisz, on chce tu jeszcze zostać, Marcin.
On chce.
Ona.
Ona.
Helena.
Kitty wants to stay here.
Ona może chcieć.
Helena!
Now disappeared, really.
She is hiding.
Zniknęła, zniknęła. Gdzie ty jesteś, małpiszonie jeden?
Helena, dunie się.
Gdzie ty jesteś? Zaraz ją znajdziemy. Dobra akcja, nie mogliśmy znaleźć. Już wszędzie szukałem, wszędzie. W naszym pokoiku, po łazienkach, piętro niżej, dwa piętra niżej i zero.
Chowałeś się.
I nie mogliśmy. I szukałem tutaj też w tych, przerzucałem wszystko. No i nie ma, nie ma i nie ma i nie ma.
I w końcu wziąłem kotka, czyli mamy ich. Postawiłem tu przy tych kartonach i robiliśmy do niej miau. No to ona odpowiada wtedy miau, miau, miau. Miałknęła parę razy. Ruch, ruch, ruch gdzieś pomiędzy pudeł. Pum, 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 pum. Wyszła. Oficjalnie przedstawiam. Jak ma na imię?
Helena.
Helena.
Helka.
Helenka jesteś, dobrze. I temu szukamy domu ciągle.
5, 6.
Temu czarnuszkowi szukamy domu, ponieważ ten czarnuszek jeszcze nikogo nie ma.
Egg
Ten zostanie z nami, bo jest pieszczoszkiem takim ślicznym i zostanie, a tamtego niestety. A nie chciałbyś, bo tam one się strasznie trzymają razem i bardzo się lubią. Mówię serio, są non-stop nierozerwalne.
If you happy and
Ten śpi tu, a ten sam, tak zupełnie, mówię bez żadnych żartów, słowo honoru.
Ten z czarnym.
Ten nie osobno zupełnie, baby.
On jest taki outsider, nie? Taki.
On tak, a tamten jest taki zupełnie outsider, a te dwa non-stop razem, non-stop. Śpią razem, jedzą razem, bawią się razem,
Patryk.
Dobra, wezmę ci dwa.
łapią myszy, <laughs> Chciałem powiedzieć, że jutro przywiozę 2 kg karmy dla nich. W ramach dobicia biznesu.
Normalnie bym powiedział, że mnie zabije, ale będzie się cieszyć, że będą dwa koty.
No a im będzie dużo lepiej.
No tak, no mi będą samotne, nie, no bardzo dobrze.
Mówię serio.
Czyli szykuj 8 na sterylizację i kastrację.
Tak jest. A gdzie ten czarny jest teraz? Czarny. Czarny. Czarny.
Marcin, tylko jeszcze
Czarny zniknął.
Tu jest.
Nie ten.
musimy, że tak powiem, weksel podpisać o sterylizację.
Sterylizację. Panie kochany, co się pan przejmujesz takimi drobiazgami? To na przyszłość. To w ogóle nie.
Jeszcze z 3 miesiące.
Czarny zniknął.
Jeszcze 3-2 miesiące.
Miau. Miau.
No to wezmę tego.
Nie!
Trzy. Nie, a tu jest. No przepraszam, jak zniknął.
Don't cry.
Jest do siostry przyszedł.
Don't cry.
100%. Nie, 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 tutaj to nie wchodzi.
Argentina.
Coś czują, że się coś dzieje.
Ale ładny jest.
Dobrze.
One takie duże są, takie solidne te chłopaki.
Domykam drzwi, żeby nie wychodziły.
No.
Dobra, już teraz nie będzie problemu. Nasza bidulka <laughs> będzie z różową obróżką teraz, a ten bez obróżki to dzik, który jedzie z siorą. Z Helenką, tak Helenka?
A to jest Lucek.
Chcesz jeszcze coś powiedzieć do kamery? Dzisiaj tak ładnie, żeś jeszcze dajesz, dawaj, dawaj.
Ale ten jest przywiązany do ciebie, Marcin, ten kot.
Nie. Ten tak, bo broniłem go w czasie burzy.
No.
W czasie burzy go chroniłem, to teraz taki już jest, wie, że tutaj bezpiecznie. Tylko musisz chwilowo nosić różową obróżkę, żebyś mi się nie pomylił, zanim Patryk zabierze tamtego twojego drugiego brata. Nie wiem, czy niebiosa się cieszą, czy wprost przeciwnie, bo grzmią.
Brzmią.
Sąsiadka będzie płakać.
Grzmią.
Już nie będę otwierał klatki, ale jest Czarny i Helenka. Rodzeństwo. Te dwa trzymały się zawsze razem.
No i tak też muszą zostać.
I tak zostanie.
Tak.
Bardzo ci dziękuję. Chciałem ci podać rękę oficjalnie, bardzo dziękuję, ale i tobie, Arku, jako temu, który jednak z nimi teraz będzie mieszkał.
Nie będzie bardziej. Ja również.
Tak, to znaczy, wiesz co, no to jest kwestia wychowania też odpowiedniego, tak jak tutaj, prawda?
No prawda, tak jest.
Jak to Ricky mówił?
Pamiętajcie, że są z dobrego domu. Są z dobrego domu, także będą się dobrze chowały.
Tak, tak. I też trafiają do dobrego domu, więc spokojnie, to spokojnie, wiesz, będą miały co jeść, kuweta.
O tak. Pa Helenka, pa Lucjan. Do zobaczenia za jakiś czas. To na razie się oswójcie z nowym domem.
Tak, będą przyjeżdżały na...
<laughs> Wizyty, wizytacje.
Dobra, pod pachę.
Dobra.
To do widzenia. Tu jest troszkę, widzę, pęknięte, ale to nic nie przeszkadza.
Do widzenia, do potem. A czym się przyjmie?
No to tam, czekaj.
To my dziękujemy
Podziękował jeszcze raz. I do potem.
Wezmę coś, nie?
bardzo i do zobaczenia później.
Ty, ja nie wierzę, sąsiadka będzie płakać.
<laughs> Zabierają kotki. Idą do dobrego domu.
See you, Tharong.
Załatwiony temat. Dziękujemy pięknie. Do zobaczenia później.
Bye, thank you.
Pa, pa.
Do
Cześć.
No pa, pa, trzymajcie się.
zobaczenia. Hej, hej.
Co to w ogóle za akcja jest? Siedzę sobie, składam odcinek. Tam słoneczko pięknie spoza chmur wyziera na nas, a tu nagle patrz, słyszę tu, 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 tu. No i normalnie lunęło. Z niczego. Znaczy chmury są. No wiecie co państwo. A tam u sąsiadów już dach robią. Czyli tak będą kończyli ten na tym poziomie, to dobrze. Sąsiedzi pracują. Nie wiem, czy to widać tam pod tą zieloną siatką. Myją. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Bardzo tradycyjnie. Dziękuję za obejrzenie. Zapraszam na jutro 7 rano czasu polskiego kolejny odcinek. A dzisiaj życzę fantastycznego dnia dla was wszystkich. Kłaniam się. Do zobaczenia. Hej, cześć.